Państwa bardzo serdecznie na plantacji cebuli z siewu wiosennego. Ta sama co zawsze plantacja. No, po 2 tygodniach się spotykamy na tej plantacji. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Tak wygląda cebula, proszę Państwa. Po 2 tygodniach nieobecności na polu. Wszystko jest w porządku. Są pojedyncze sztuki wciornastka, ale zostało opryskane produktem Movento, więc tutaj nie powinno być jakiegoś większego problemu. Ten wciornastek jest trzymany w miarę w ryzach. Jeżeli chodzi o chwasty, jest troszeczkę skrzypu, ale to są pojedyncze rośliny na tym polu. Jakieś tam inne chwasty, też pojedyncze rośliny, ale tutaj producenci po prostu gdzieś tam przejdą i to wyrwą. Oczywiście jeżeli chodzi o skrzyp, to trzeba będzie to później opryskać, ale jeżeli chodzi o ochronę przeciwko chorobom i szkodnikom, tak jak powiedziałem, Movento tutaj zostało oprysk zrobione, więc tu już działa. Wciornastek będzie trzymany wtedy w ryzach. Natomiast jeżeli chodzi o ochronę grzybową, proszę Państwa, w poniedziałek, czyli 5 dni temu został zrobiony zabieg preparatem Signum i myślę, że gdzieś tam po jakichś 10 dniach od tego zabiegu należałoby wykonać następny zabieg, jeżeli chodzi o choroby grzybowe. I myślę, że tutaj, żeby i trzymać w ryzach mączniaka, bo jest troszeczkę chłodniej, jest troszeczkę wilgotniej, plantacja też jest na bieżąco w miarę podlewana. Należałoby zrobić preparat Fandango, siarczan magnezu, protektor. Jeżeli chodzi o nawożenie, to na tej plantacji raz na tydzień idzie nawożenie azotem i przeplatane jest nawożenie wieloskładnikowym nawozem Yaramila Complex i tak jest cały czas. Nie wiem, co dokładnie było robione, bo nie rozmawiałem z producentami na ten temat, ale to idzie raz na tydzień, także tak to wygląda na tej plantacji. Plantacja jest naprawdę dość, dość ładna. Myślę, że jeżeli chodzi o te bieżące zabiegi, to wszystko. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji i z innych plantacji warzyw gruntowych.